Taki przedsylwestrowy, przedimprezowy wierszyk, ostrzeżenie dla panienek zwłaszcza na przestrogę. Na razie będzie to raczej wierszyk, ewentualnie lekka melorecytacja. Dupa lala, goła lala, nadaje się do szpitala, bo za dużo się naćpała, nie wie komu dupy dała i wciągnęła ją ekstaza, teraz jest ta gorsza faza. Więc trawka, amfa, coś drinka i gotowa jest dziewczynka. Szybko laska się rozgrzeje, nie wie co się potem dzieje. Niby fajnie ostro było, na ławce się obudziło. Klientów może kolejka, lecz na początku kafejka. Disco, taniec, przytulanie, gdy dojdzie ostre rypanie. Takież to skutki swawoli, teraz główka nieźle boli. Najpierw się o niebie marzy, aż się zapłodnienie zdarzy. I kłopocik jest niemały, sprawca często ujdzie cały. Do tego wściekła rodzinka od skutki nadmiaru drinka. Do tego wściekła rodzinka od skutki nadmiaru drinka. Uwaga, zgrabne lasencje, jak macie dobrą prezencję, ochotników nie brakuje, lecz on skutków nie poczuje. Bo sylwestrowa przygoda tylko jemu chwały doda, a dziewczątko zagubione zamiast sławy pohańbione. Konsekwencja jej zostaje, gość nieznanym pozostaje. Następnej okazji szuka, gdzie jest jakaś głupia sztuka. Następnej przygody szuka, takiej, co się ostro puka. Dupa lala, goła laska, nadziała się na kutaska, bo za dużo się naćpała, nie wie komu dupy dała. Hera, amfa, trochę drinka i już goła jest dziewczynka. Niby fajnie ostro było, na ławce się przebudziło. A on już następnej szuka, gdzie jest jakaś seksy sztuka. A wam śpiewam, no bo mogę, fajne laski na przestrogę. Mnie ochoty nie brakuje, lecz tak was źle nie traktuję. U, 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 u. Hello, hello.